Honda Fireblade C B R dziewięć dwa dziewięć. Motocykl, który nigdy nie miał być litrem, a mimo to walczył właśnie z nimi. Jaki jest ten motocykl po dwudziestu latach? Oglądajcie w naszym materiale. Dla mnie dziewięć dwa dziewięć to jest swoisty powrót do korzeni, bo to jest motocykl, nad którym bardzo mocno się zastanawiałem. Czytałem o nim setki forum, e, różnego rodzaju informacje i tak dalej. Forów, no. Teraz już nie ma, nie? Takie rzeczy jak fora. Się ludzie zastanawiają, o czym on mówi. Wtedy, kiedy sam zaczynałem jeździć, miałem F cztery i, to dziewięć dwa dziewięć i jego starszą siostrę w postaci dziewięć pięć cztery postrzegałem jako takie swoiste następstwo, że jeżeli będę się przesiadał, to właśnie na tego typu motocykl. I faktycznie dziewięć pięć cztery w moim garażu zagościło na jakieś dwa lata, a jakoś do dziewięć dwa dziewięć nigdy nie powróciłem, więc cieszę się, że dzisiaj mam okazję taki materiał zrobić i takim motocyklem pojeździć. Ja jestem w ciężkim szoku, że ten motocykl ma dwadzieścia jeden lat. To jest równo rocznik dwutysięczny. dwadzieścia jeden lat temu powstała Honda dziewięć dwa dziewięć. Szmat czasu, naprawdę szmat czasu. A mimo to, zobaczcie, jak on wygląda. Moim zdaniem nadal jest to ładny motocykl. Czy, go, czy na niego popatrzymy z tyłu, z przodu, z boku, widać upływ czasu po nim, ale moim osobistym, subiektywnym, prawie hondowskim zdaniem, bo każdy z nas dzisiaj jest hondziarzem, kiedy nagrywamy taki motocykl. On się ładnie starzeje, z godnością się starzeje. Nadal wygląda fajnie. I kiedy przygotowywałem się do tego materiału, pomyślałem sobie tak, dziewięć dwa dziewięć i V T R to są dwa motocykle sportowe od Hondy, które chciałbym mieć w swoim garażu. Dzisiaj miałem sobie okazję nim pojeździć i już go w garażu nie chcę, ale było fajnie. I już wam mówię, dlaczego i co się zmieniło.
Odzwyczaiłem się od motocykli sportowych, zresztą słusznie. W moim wieku, jakby to Kuba powiedział, który jest dwa lata ode mnie młodszy, że no taki dziadki jak wy, to już tylko adventure'y. To prawda. <laughs> Ale na sportach nie jest jakoś wygodnie, natomiast na tym motocyklu jest wygodniej niż na Gixie z tego samego okresu, z tego samego czasu, bo jeździłem na takim Gixie rok temu. I wygodniej niż na R jeden. Pierwsza generacja R jeden jest mega niewygodnym motocyklem. Przynajmniej dla mnie. Oczywiście jest to subiektywne, ale na Hondzie czuję się najlepiej. Więc w tym momencie można powiedzieć, że jestem hondziarzem. Tylko przez ten jeden krótki dzień.
A przy okazji pamiętajcie o naszej wyjątkowej usłudze Odbierz w sklepie. Możecie za darmo zamówić dowolny produkt do przymiarki w sklepie stacjonarnym i dopiero na miejscu zdecydujecie, za co płacicie. Resztę zostawiacie bez żadnych konsekwencji. Przede wszystkim musimy pamiętać, że dziewięć dwa dziewięć to jest słynny następca dziewięćsetki oraz dziewięćset dziewiętnastki.
Jest to motocykl, który ma ogromną spuściznę, wobec tego oczekiwania co do tej maszyny były ogromne. Skoro dziewięćset od Hondy potrafiła skutecznie walczyć z pierwszą R jeden, Thunder Ace'a to w ogóle zjadała w przedbiegach, a także z G S X R M tysiąc sto, to Fireblade nowej generacji również z tymi motocyklami musiał walczyć. A konkurencja się bardzo mocno zagęszczała, ponieważ w dwutysięcznym roku nowa Yamaha R jeden miała już sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, ultra sportową pozycję i generalnie wyglądała jak myśliwiec z przyprawionymi kołami. Rok później zadebiutował również nowy G S X R, tym razem z nieco mniejszą pojemnością, równy litr, ale za to z ogromną mocą. sto sześćdziesiąt koni, ponad setka newtonometrów. Do tego był tylko delikatnie cięższy niż nasz Fireblade. Jedynie Kawasaki trochę zaspało i dalej produkowało do dwa tysiące czwartego roku swoją dziewięćsetkę, dodając na przykład takie rzeczy jak uchwyty z tyłu dla pasażera, więc widać było, że oni już delikatnie ten wyścig odpuścili, ale Honda? Honda ze swoim Fireblade'em nie. Chociaż ten model zagościł na naszym rynku tylko na chwilę, dosłownie na dwa lata, to i tak sprzedał się w ogromnej ilości sztuk i był mega popularną maszyną. Co więc sprawiło, że Honda stała się takim hitem sprzedażowym? I dlaczego tak szybko została zdjęta? Zdjęta została tak szybko, ponieważ konkurencja, jak wam mówiłem, cały czas się nakręcała i Honda musiała nadążać. Mówiłem wam, że oczekiwania były ogromne co do tego motocykla. I inżynierowie zrobili ogromną robotę. Już nawiązując do tego, że stylistycznie zmieniło się tutaj wszystko. Jakby S T trzydzieści trzy jest krągłym, sporym motocyklem. Ładnym, nadal ładnym, ale krągłym. Tutaj ten motocykl zgubił dziesięć kilogramów, czyli dosyć dużo, ale wizualnie, jak dla mnie, zgubił dwadzieścia pięć i wjechał w dwudziesty pierwszy wiek. Ładnie, po prostu wizualnie petarda. Nie taka petarda może jak R jeden, ale nadal ładnie. Do tego podniesiona moc, mimo że silnik urósł delikatnie z dziewięćset dziewiętnaście na dziewięćset dwadzieścia dziewięć, no to umówmy się, różnica marginalna, a mimo to udało się podnieść moc o dwadzieścia koni mechanicznych i dwadzieścia newtonometrów. Przy redukcji masy mamy tutaj dużą zmianę, jakby ogromną. I to było fajne. Z masą udało się zejść w okolicach stu siedemdziesięciu jeden, dwóch kilogramów. I teraz uwaga, dlaczego w ogóle Honda zrobiła dziewięćsetkę? Bo uznawała, że litry wcześniejsze, sportowe litry, owszem, miały moc, ale one ciężko się prowadziły. I twórca, który się nazywa Baba po japońsku, stwierdził, że on zrobi motocykl, który będzie miał sporą moc, będzie superbike'iem, ale będzie się prowadził jak topowa sześćsetka. I tutaj udało się to osiągnąć, ponieważ sto siedemdziesiąt, okolice stu siedemdziesięciu kilogramów to jest praktycznie tyle samo, co sportowe sześćsetki z tamtego czasu. Moja była F cztery i ważyła jeden kilogram mniej. Tylko jeden kilogram mniej. A tutaj mówimy o motocyklu, który ma pięćdziesiąt procent Mocy więcej. Więc to robiło konkretną różnicę w oddawaniu mocy, w przyjemności z jazdy. I to sprawiło, że Honda nie była ani najlepsza na torze, bo była to Yamaha R jeden, ani nie była najszybsza na prostej, bo był to G S X R, ani nie była najbardziej turystyczna, bo powiedzmy niechlubnie to przejęło Kawasaki. Honda wszędzie była na drugim miejscu, ale tak dobrze łączyła te elementy, plus to, co wam powiedziałem, czyli precyzję zjazdy, łatwość manewrowania, że tak z ergonomicznego punktu widzenia, z codziennego użytkowania, to był najlepszy wybór dla osób, które chcą mieć sportowego litra, pomimo faktu, że on litrem nigdy nie był. W naszym egzemplarzu, który ma dwadzieścia jeden lat, widać ten upływ czasu. No czasu nie oszukamy. Mimo że na liczniku teoretycznie jest poniżej pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, ciężko w ten przebieg tutaj uwierzyć. Nie jest on z polskiego salonu, więc nie wiadomo, co się wcześniej działo. Ogólnie rzecz biorąc, jest to maszyna zadbana, ale widać tu jakieś zrzucenia, tu podczas hamowania delikatnie motocykl drży, osiąga bez problemu dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę i rozpędza się dalej, ale ja mam w głowie gdzieś tak, okej, nowe opony, ale dwudziestoletni motocykl, dzisiaj na spokojnie. Ale łatwo się nim generalnie jeździ. Jeżeli chodzi o zawieszenie i układ hamulcowy, mieliśmy okazję dzisiaj pojeździć po dziurach, prawda? No nawet to mamy nagrane. Po dziurach, które mają sto lat, spokojnie rzecz biorąc. I było ok, jak na sportowy motocykl było po prostu zacnie, było ok. Hamulce mamy Nissina i to jest taka typowa średnia półka u Japończyków, ale on był na tyle mocny, na tyle konkurencyjny, że wszyscy ten układ hamulcowy chwalą. Mi dzisiaj z tej perspektywy nowych motocykli, które mamy na rynku, brakuje trochę tej siły hamowania, precyzji, tego braku A B S u, ponieważ współczesne motocykle Adventure wyższej klasy hamują lepiej, mocniej niż nasza dziewięć dwa dziewięć. Ale dwadzieścia lat temu to właśnie był top od, top, o, top od, jak to się mówi?
Top of the top.
Dokładnie tak. dwadzieścia lat temu to był top of the top i przez wiele lat stanterzy wykorzystywali cały ten set, czyli zawieszenie i układ hamulcowy, do robienia stopi w swoich motocyklach. Przeszczepiali cały ten przód do swoich motocykli, bo tak dobrze dało się tym sterować. To było tak wyczuwalne, tak łatwe dla nich. Więc Hondzie tutaj należy się generalnie szacunek za to, co udało się w całości w ten motocykl wpakować. Teraz tak, ile taki motocykl kosztuje i czy polecam zakup takiego motocykla? Generalnie, jeżeli chcecie kupić Youngtimera, to myślę, że tak. Ja osobiście wczoraj, kiedy szukałem takich motocykli, to znalazłem cztery sztuki, które Przynajmniej są warte tego, żeby się wybrać i obejrzeć, być może także zakupić. To, co mnie zszokowało, przez dziesięć lat ten motocykl kompletnie nie stracił na cenie. Przebiegi kompletnie się nie zmieniły. dziesięć lat temu miały między trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu i dzisiaj też tyle mają, więc e, wygląda na to, że rynek się zatrzymał, a właściciele tych motocykli trzymają je grzecznie w szafie. Za taki motocykl dzisiaj trzeba dać od sześciu do dwunastu tysięcy złotych, przy czym cena za takie w miarę sensowne egzemplarze to jest dziewięć do dziesięciu tysięcy złotych. I właśnie za tą cenę ten motocykl został zakupiony.
Tu pole, tam pole, tu ściernisko, a tam jest San Francisco.
Z tego miejsca chciałem podziękować Rafałowi, który przyjechał do nas dobre trzysta kilometrów w jedną stronę. Męczący dzień, ale takich wariatów właśnie lubimy najbardziej, którzy jarają się motocyklami. Dajcie nam znać w komentarzach, jak wam się podobają takie sportowe, ale już klasyki. Czy to jest ten trend, w którym mamy iść, czy dwudziestoletnie motocykle to jest jeszcze to, co chcecie oglądać. Dajcie znać w komentarzach, łapka w górę, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w kolejnych filmach.